Już wystartował na Wojan Shopie Black Week z największymi przecenami w historii sklepu. Już masa osób skorzystało z najlepszych ofert, które do tej pory były na sklepie i niektóre produkty z tego powodu się wyczerpały. Także nie czekaj na ostatnią chwilę, korzystaj z Black Weeku, czyli największych przecen na Wojan Shopie. Jest to idealna okazja na zrobienie świątecznych zakupów, albo po prostu jeśli mieliście jakąś rzecz, którą wymarzyliście sobie na Wojan Shopie, to teraz jest ona na pewno przeceniona, ponieważ przeceniliśmy wszystkie produkty, ale przez ograniczony czas lub do wyczerpania zapasów. Wyłapujcie najlepsze okazje na Wojan Shopie, wbijajcie, pierwsza linia w opisie. Dziś gramy w super śmieszną grę, w której jesteśmy zwierzętami i rywalizujemy ze sobą. Było naprawdę śmiesznie, także oglądajcie. O tak, widzowie, gramy w tym momencie w piłę nożną. Ej, to jest nożna piła? Zostaw to. Co to? Ej!
Gol!
Strzelił mi gola! Chodź to.
Ej, ja do, dobrze, do, do dobrej bramki strzeliłem?
jeden zero i powtórkę mi strzelił, czekaj.
Jakim... Ej, to jest moja bramka? To jest moja bramka!
To jest twoja... <laughs>
To ty ma... To to... <laughs> No nie!
Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Co ty się odwaliło?
Przestań!
Nie?
Kurde! Nie!
Tak, szybko, szybko, szybko!
Nie!
Tak, tak, tak! Come on! Tak!
Czemu se samobula strzeliłem? Strzeliłem samobula!
<laughs>
Samobula, samobuja se strzeliłem, no!
Ale to niosłem, stary, jak prawdziwy goryl!
Ej, ale to fajnie wyglądają, fajne powtórki, nie?
Dobra, powtóreczka. Nie wierzę.
Ej, ta gra jest naprawdę, to jest moc.
Widzowie, Black Weekend trwa! Black Week cały tydzień! Macie tydzień mega promocję!
Lecę z tobą!
Nie!
Lecę z tobą!
Nie!
A, let's go! Let's go. Ej, czemu tu masz jedną bramkę? A nie, jeden dwa jest, jeden dwa.
jeden dwa, jeden dwa. Ale widzowie, tak, właśnie, mamy największe promocje w historii Wojan Shopu w tym momencie na sklepie.
Black Week, Black Week, Black Week.
Także wbijajcie, bo niektóre produkty mogą szybko się skończyć, a promocja trwa przez cały tydzień, więc koniecznie
Mamma mia!
moje. Co?
O kurde, ale mocne!
Co to było?
Ale mocne. Nie, czemu przy mojej bramce?
Tak, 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 tak. Ej, ale mi knockout strzelił! <laughs> Nie, nie, nie.
Widziałeś to? Widziałeś to?
Nie, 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 tylko nie knockout, tak!
Widziałeś to? Nie!
Zabieram to. <laughs> Tak, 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 proszę!
Kurde! Nie mogę! Nie mogę nic zrobić!
Win, wygrana do białego rana!
Nie, ale serio.
Wygrana do białego rana!
Ale czemu ci ta, czemu ci ta kula nie elektryzowała?
Mnie, mnie ta kula... A może jak my we dwóch trzymamy tą kulę, to elektryzuje.
Co? Ej, co to, co tu się wydarzyło? Dzięki, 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 ale cię ograłem, <laughs> ale cię ograłem.
Kurde! Kurde!
Poszło! I co teraz?
Poszło, pękło. Ej, czemu, a czemu jest?
Czemu jest jeden cztery? Myślałem, że do trzech.
Może do sześciu się gra?
What, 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 what?
Czy nie? Ej, chyba do... Ile, ile teraz?
Do sześciu?
jeden cztery jest?
jeden cztery, ja.
Może do sześciu faktycznie, no.
Dobra, teraz to sprawdzimy. Uwaga.
Pięknie! Nie, po co to puściłem?
Nie? Szybko, szybko, szybko. <laughs> Jeszcze ja tam wpadłem. <laughs> Nie.
Kurde, nic nie mogę patrz! Patrz! Ale dostałeś, dostałeś taką lutę tam.
Ej, jeszcze mi knockout strzelił. Dobra, dobra, ale zwierzątka party animals! Jaj, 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 jaj! Jaj, jaj!
Puść mnie!
Jaj!
Puść!
Nie.
O.
Biegnij szybko! Nie mam sprinta, nie mam sprinta, nie! Nie mam sprinta!
A my... <laughs> A czemu ty tam wbiegłeś?
Oh, nie mam ostatniego gola, muszę ostatniego gola skupić się, widzowie. Skupienie level miliard!
Dobra. Proszę, niech mi to wyjdzie. Proszę, muszę dogonić Tojta teraz, please.
Kupienie level pierdyliard! Come on!
Gonię, nie, gonię, gonię, patrz, gonię, gonię, gonię. Dawaj!
Mhm, moja, moja, moja.
Pięknie.
Dobrze, pod twoją bramkę, pod twoją bramkę.
Kurde! No jesteś bliżej!
Dawaj.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Niestety słuchawki na Wojan Shopie się wyprzedały, ponieważ trwa Black Week z największymi promocjami w historii sklepu. I nie czekaj, aby skorzystać z tych ofert, bo niektóre produkty już się wyprzedają. Wejdź na Wojan Shop i wybierz swój ulubiony przedmiot z Wojan Team w korzystnej cenie. Naprawdę, warto chociaż sprawdzić. Pierwsza linia w opisie. <laughs> Nie! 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 Szybko! Szybko!
Nie!
Nie! Co to było? Zasikał się.
Posikać.
No weź to do jasnej... Nie mogę, nie mogę. Tak! Ale ci ograłem, ale ci ograłem. Nie, nie. Tak, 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 tak.
No kurde! Ej, nie zagrałbym, zagrałbym w to jeszcze raz, nie?
To było świetne, to było, widzowie, przepiękne. Poglądajmy sobie powtórkę. Te uniki, te kocie ruchy. W tych ubraniach Wojan Team macie takie kocie ruchy, a te ubranie macie teraz na Wojan Shopie w przecenie.
Czy, ej, no, naprawdę.
Aha, aha.
O, o, patrz, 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 patrz.
<laughs> Ale głupie, ale głupie.
O tak! Gorilla!
Puść mnie!
Gorilla po! O! <laughs> Jakie zdjęcie!
Jaka fota! Ej, dobra, szczerze, najlepsza, na razie najlepsza ze wszystkich, ta piłka nożna.
Nie, to jest najlepsza gra. I słuchajcie, najlepsze jest to, że dostajecie takie zdjęcie do zamówienia powyżej dwustu złotych z autografem ręcznie podpisywanym.
Re ręczny podpis. O kurde, nie!
Ręczny podpis.
Będziemy grali w piłkę hokejową!
Piłka, hokej, piłka? Tak, taka, takie zdjęcie. Ogólnie zdjęcie dostajecie do każdego zamówienia, ale z podpisem tylko od dwustu złotych, więc...
Patrz na to!
O nie, o nie, o nie, o nie.
O!
Ale się rozpędzam, ale się rozpędzam.
Padaj!
Co to było?
Wow! Ja nie mogę! Wstawaj!
O, to można kopać, klepać!
Ała! Wstawaj!
Dobra, to jest zarąbiste! To jest zarąbiste!
Ja w ogóle jak to dobrze wygląda, nie?
Oho, aha.
Gol!
Nie. Dobrze, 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 dobrze.
Kurde! Kurde!
A co to jest?
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Nie!
O, kurde, słupek!
O! Słupek, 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 słupek.
Jak, jak ciężko trafić. Ała!
<laughs>
<laughs> Dostałem hita! Co ty robisz?
Nie, nie, nie! Nie możesz tego ugrać. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak, tak! Tak! Tak, nie! To jest tak ciężkie, to jest tak ciężkie. Zresztą nam zwierzątka kibicują. Dobrze?
Kurde! Kurde!
<laughs> Dobra, proszę, proszę.
No ja nie wytrzymam z tobą grać w takie gry!
Yes! Boom! Boom!
Nie wytrzymam!
Boom!
Dostaję, czemu ja dostaję takiego hita? Bo ja jakoś ty mnie, stary, uderzasz, jak się zbliżam.
Nie, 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 Palionu, palionu, bu, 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 bu.
Ej, ale... Ale wygląd tej gry
Palion! Ale oberwał palion, co, widzowie?
to jest taki kosmos. Kurde!
Ale ty, jak go odbiło.
Dostałem takiego ciosa.
Ej! Nie, nie, <laughs> nie trafił! Nie!
Jest! Ale piękny gol!
Ty, Palion, palion, zaraz oberwiesz, palion, zaraz oberwiesz, palion.
Jest! Ej, ale, ale widziałeś, widziałeś to, patrz. I, i...
Nie, nie, <laughs> nie, nie trafił.
Uwaga, uwaga, to była zmyłka i skok!
Nie trafił.
Myk!
Nie! Chcieliście zakupić takie maskotki? Teraz jest na to okazja, ponieważ są przecenione. Tak samo jak wszystkie inne produkty na Wojan Shopie. Koniecznie sprawdzaj, Black Week trwa, ale przez ograniczony czas lub do wyczerpania zapasów. Wbijaj! Eee.
Tak jest, tak jest. Tak ma być.
O, nie wytrzymam, słuchajcie, te zwierzątka są takie śmieszne, a wy widzowie możecie tak śmiesznie oglądać, tak!
O!
Moje odcinki i w Black Weekend robić zakupy! Ej!
Lecę, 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 lecę!
Nie, nie, wstań, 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 wstań szybko, tak, ale...
Kurde!
Ale debil, ale debil.
Oho!
Kurde, ta tarcza jest O P!
To tarcza odbija! To tarcza odbija! O! <laughs> Ej, dobra, to tarcza jest super!
Nie!
To tarcza jest super. Nie.
Jest! Jest, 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 jest!
No, ała! Ała! Ała!
Szybko, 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 szybko!
Boli, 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 boli. <laughs> Szybko, szybko. Nie.
Kurde!
Dobra. Tak, tak! Jeden na jeden! Jeden na jeden, jeden!
Nie!
<laughs> Nie!
Jest, ale lamus, ale lamus!
Nie! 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 Tak.
No kurde! Ogarnij się!
Nie, proszę, proszę. Nie. Dobra, jeśli to trzeba będzie do sześciu grać, to to jest koniec. No ty lamusie! Nie, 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 nie.
Kurde, tego się nie da trafić!
Dobrze!
Ała!
Ale ci walnąłem. Aha, aha. O ty! <laughs> Nie! Tak, tak, tak!
Kurde!
Tak. Dobrze, dobrze.
Nie wytrzymam. Nie mogę biegać.
Szybko, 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 szybko.
Ja cię. Kurde, biegnij! Biegnij!
Jest! Jest!
Nie!
Szybko! Szansa! Szansa! Proszę, proszę, proszę! Proszę!
Kurde!
Tak, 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 tak!
Widziałeś, jakiego dostałeś nokauta?
Tak, w ostatniej sekundzie, stary.
Patrz na to, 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 patrz na to.
Patrz, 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 patrz.
I myk! Taka luta! Nie wierzę.
Nie, nie, to jest za dużo, to jest za dużo, słuchajcie. Za dużo.
Ja cię kręcę, dobra.
Ej, to był dopiero... Stary. Nie. Nie gadaj, że to będzie gol. Nie gadaj, że to będzie... Nie.
To jest do sześciu, czaisz? To jest do sześciu.
Nie. Nie, to jest, to była przesada. To była przesada, wiesz? To była przesada.
Ej, ej, dobra, to jest moja ulubiona gra od dziś.
To była przesada.
Patrz, moja ulubiona gra od dziś, dobra, lecę.
Ale się zdenerwowałem, ale się zdenerwowałem.
Lecę, lecę z tobą, lecę z tobą.
To jest tak ciężkie.
Lecę. <laughs> Ała!
Bu, bu, bu.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Dobrze. Szybko, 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 jeden na jeden.
Nie jest odbita.
Nie.
Let's go!
A, <laughs> jak z tymi okularami? <laughs> Jak ty biegniesz? Nie, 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 z tymi okularami, lamusie, z tymi okularami walną mi jakie nie wiem. Patrz to, patrz to, ty, ty, ty jesteś takim kurde aligatorem, ty, taki aligator.
Serio, to jest tak zabawne. Ej, to jest mój skin, nie? To jest najlepszy skin.
Nie mogę, nie mogę.
A ty masz goryla, to też jest dowalone, to jest tak śmieszne.
Nie.
Do bramki, tak jest!
Ale ty, jak mnie strzelił do bramy.
Kurde, nie tam!
No wstawaj!
O! Kurde!
O! Ocknij się, ocknij się. Dobra, ale wstał! Nie! Nie, wstał, ocknij się. Tak, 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 ale...
Nie!
Ślepy, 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 ślepy. No co ty za strzały mi strzela, wstawaj! O!
Ała! Nie, nie!
Nie.
Wstawaj!
Co to było?
Kurde! <laughs>
Co to było? Nie, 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 nie.
Ale, ale cię robię w tej grze! Ej, gdzie moje okulary w ogóle, ty?
Nie. Nie, nie, nie wytrzymam, widzowie. Dobrze, że jest Black Week na Wojan Shopie i są wszystkie przeceny, wszystkie produkty są przecenione bardzo mocno. Możecie kupować maskotki, bluzy, koszulki, wszystko w przecenach, tak!
Dawaj. Nie.
I patrz to.
Nie.
O!
cztery trzy, cztery cztery trzy, ja cię kręcę.
O!
No, dostałem takiego hita, nie?
O! Ale oberwał! O!
Ej, aż siatka się wygięła. Dobra.
Yeah! O to chodziło i teraz będzie to.
Lecimy, lecimy.
Aha. O ty. No jak ty zawsze mi takiego gonga strzelasz?
<laughs> Kurde!
No co? Co?
A, moja ulubiona gra!
Nie, dobra, ten, ten, ten korek latający.
Ej, dwa słupki były, nie?
Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie. <laughs> Czemu ja nie... Ja nie mogę klikać.
Ej, podoba mi się to, podoba mi się to.
Ja nie strzelam. Ja nie strzelam. Dobra.
Podoba mi się, podoba mi się to.
Stary. Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Co to było?
Ja po prostu, jeszcze ten ostatni gol, ja jeszcze na początku miałem nadzieję, nie? Jeszcze na początku była nadzieja, że wygram, a potem się ta nadzieja zakończyła fiaskiem.
Tak.
I jeszcze teraz będziesz tańczył na górze, nie?
Dobra, ale poczułem...
Kurde!
Aaaa!
Ta impreza zwierzęta to jest kozackie!
O, i musimy szybko rozwalić paliona.
Ej! Ja ci będę, ja ci będę T N T rzucał!
Patrz to. Ja ci rzucam T N T. Tak! Poleciało!
Leci!
Okej.
Nie!
Okay. Ej, o nie, o nie, o nie, on mi też rzucił T N T.
Wyrzuć!
O nie, co ja mam zrobić?
Wyrzuć te T N T! Ała! Ale to jest, ej, ej, dostałem!
Au!
Nie, nie wiedziałem, jak je wyrzucić!
Oberwałem! Dobra, nie, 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 teraz mnie zdenerwowałeś, dobra.
O, szybko, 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 szybko!
Uhuhu, niosę dwa!
Biegnij, ta deska głupia! To?
<laughs> Nie wiem jakim cudem, ale niosę dwa. O!
Kurde, ta deska mi będzie przeszkadzać.
Atakuj, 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 atakuj. Poszło! Tak?
Nie, jedno do wody wpadło twoje!
Nie, nie, serio?
Jest, do wody wpadło!
No to jest żart!
Uhu.
Dobra, dobra.
Lecę!
Zaatakujemy Paliona, słuchajcie.
Biegnij z tym, biegnij, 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 biegnij!
Musimy rozwalić jego bazę, słuchajcie. Jego baza zostanie zniszczona, tak!
Nie! Nie mogę biec!
O nie. O nie. O. A! Jest!
Jest!
Pozbyłem się!
Kurde, jak ciężko!
Ej, stary, nie strzeliliśmy sobie żadnego?
Nic.
Nie, po jednym tym, na początku. Okej. <laughs>
A!
Nie.
Nie! Nie zdążę!
Nie, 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 nie.
Nie!
Jest, jest! <laughs>
Ja nie mogę, też miałem blisko.
Co? Udało ci się?
No, serio.
Niemożliwe. Niemożliwe. Patrz, teraz co zrobię.
Lecimy!
Tego nie będziesz w stanie obronić.
Ej, a jak mam, jak mam, nie mam nowych. Jak, jak zdobyć nowe?
Nie! Oszalałeś? Nie zdążę.
Jak zdobyć nowe?
Nie! Wystrzeliłeś jedno! O nie. Ale teraz zobaczysz, zobaczysz co będzie. Zobaczysz co będzie. Aha, atak, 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 atak! Do ataku!
Nie! Co? Dwa, trzy na raz?
Trzy naraz! Nie!
Jest dwa...
Jakim cudem ty to wyrzuciłeś?
<laughs> Ale fart!
Moje trafiają, trafiają w głupie miejsca moje.
O kurde, dostałem, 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 dostałem.
Dostałeś? Strzała? Dobrze.
Dostałem strzała, obudź się! Jesteś na wojnie!
A, dobrze, dobrze, poszło, poszło, kolejne. <laughs>
No nie wytrzymam!
Gorilla, gorilla. Dobra. No, wepchnij to tam. No, wepchnij. Ech. Nie tu. Tu, tak, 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 tak.
T, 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 T.
Tak, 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 pójdzie, poszło, poszło. <laughs>
T, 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 T. Kurde!
Nie, trzy!
<laughs> Powodzenia!
Okej, i jedno do wody. Proszę, do wody. Nie! Trafiłeś mi dwa!
Jest! Jest, let's go!
Bo moje trafiają w jakieś głupie miejsca, ty!
<laughs> Let's go!
O.
Lecimy z Tojtem!
Nie. Nie, nie. Mamy osiem do sześciu, osiem do sześciu, jeszcze się rozwalę. Aha. Aha. <laughs> A co to tak długo nic nie leci?
Kurde!
Co tak długo nic nie leci? Nie.
O nie, znowu dwa.
<laughs>
Jest! Wyrzuciłem jedno. O nie, drugie nie.
To?
Drugie nie.
Yes, let's go!
Dobra. Tego się nie będziesz spodziewał. Tego, szczerze, Palion, tego nie będziesz się spodziewał. Tego nie będziesz się spodziewał.
No co ty gadasz?
Tego strzału nie będziesz się spodziewał. Poszło.
O kurde!
<laughs>
O kurde! Kurde, trzy! Ej, wywaliło mnie za mapę! <laughs> Co to było?
Cztery stary, cztery stary ci wyrzuciłem w powietrze.
Co to było w ogóle? Ja nie mogę nic zrobić. Kurde, zdechłem jeszcze. Ty, tyle, tyle by tego było, no.
Dobra. No <laughs> leć, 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 leć. Goryl leci.
Ej, zdenerwujesz mnie zaraz.
Goryl leci, tak! Szybko kolejne, szybko kolejne.
Nie!
Nie nadążysz, nie nadążysz, teraz ci taką presję narzucę.
Kurde!
Tak! Tak, a co to, wiadro?
Nie wytrzymam!
Jakieś wiadro dostałem. O, leci, leci, leci.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
O nie. Trafiłem? Tak, trafiłem. O nie, o nie, teraz Palion trafił.
Kurde!
Trzy! Dobra, jedna wpadła. Cztery!
<laughs>
Dobra. I do wody.
Zapraszam, szybciej!
Nie! Dwa! Zostały mi trzy życia! Tobie też, tobie też. Wstań, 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 powiedz, nie jesteś sam!
Lecimy, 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 lecimy.
Wstań, powiedz, nie jesteś sam!
Lecimy, lecimy.
Gorilla! Please!
Jest, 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 jest.
Nie! Przerzuciłem!
Lecimy!
Nie. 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 Nie zdążę.
To.
Nie zdążę.
Nie no, szybciej, szybciej! Nabierz tempa!
Ja nie wytrzymam, no.
Nabierz tempa!
No nie wytrzymam! Nie mogę trafić w to! Dobrze.
Nabierz tempa!
Dobrze. Jeszcze tu. O proszę! Dobra. Nie! Nie. Zostało ci ostatnie. To leci. Dobra.
Co ty masz?
Dobra. O nie, o nie, o nie.
Nie! Nie, dobra, to mi wybuchnie.
Nie! Do wody! Do wody wpadłem! Przegrałem!
Jest!
Przegrałem!
Jest!
Nie! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.